Granica ciągu dla elitarnych, czyli zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy jakiś dziwny pierwiastek n-tego stopnia, jakiś tam dziwny sinus, no i jakieś potęgi z logarytmem i pierwiastkiem. Zacznijmy sobie najpierw od tego pierwiastka n-tego stopnia. Otóż to już było na tym kanale i raczej zgodnie z twierdzeniem o trzech ciągów to coś dąży do 19. Jeżeli nie wiesz dlaczego, zobacz poprzednie filmy. Sinus kwadrat czegokolwiek nie ma znaczenia. Dlaczego? Bo jego wartość jest ograniczona od 0 do 1. Dalej, zerknijmy sobie na mianownik. No ten pierwiastek to w ogóle pomijamy. Dalej, logarytm. No zwróćmy uwagę, że mamy 2n kwadrat i 2n kwadrat, a to raczej dąży do 2 przez 2, czyli do jedynki, a logarytm dąży do 0. I teraz to, co ma znaczenie, to po prostu największe potęgi w liczniku i w mianowniku, czyli no mamy na górze 19n do trzeciej i na dole też jest 19n do trzeciej, zatem po prostu wynik tego to będzie 1. No ale mamy jeszcze 1 odjąć 1, no to 0. Koniec. Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.